Agnieszka Banaś, Klub Sportowy Olimpia Elbląg, kajaki, sekcja kajaki. Co ja w niej robię?
Co ja w niej robię? Ja pracuję jako trener, zajmuję się dziećmi i młodzieżą.
Konkretniej, bliżej proszę powiedzieć.
Konkretnie to codziennie, zajęcia odbywają się codziennie na przystani kajakowej przy ulicy Radomskiej pięć w Elblągu w godzinach od godziny piętnastej do godziny osiemnastej. Obiekt wyposażony jest w basenik wiosłowy, w dużą siłownię, w salę gimnastyczną. No i teraz póki ciepło jest i kanał nie zamarzł, zajęcia odbywają się również na wodzie.
Powiedziała pani to tak poważnie, że aż się przestraszyłem, bo to, ręk, to wiosło w ręku coś oznacza?
Wiosło jest typowo e, turystyczne, natomiast nasz sport jest e, sportem wyczynowym. Ale co wiosło oznacza? To, że musimy je trzymać, jak pływamy.
Pamiętam, że w Elblągu y, spore sukcesy kajakarze odnosili. Co się teraz dzieje?
W Elblągu dalej odnosimy sukcesy. Co roku mamy medal z Mistrzostw Polski, mamy zawodników, którzy startują w międzynarodowych zawodach. Jest to dyscyplina olimpijska i jeśli chodzi popatrzeć wstecz, porównać sobie dyscypliny olimpijskie, to jednak z roku, co cztery lata regularnie kajakarze coś przywożą.
Klub Sportowy Olimpia właściwie szuka rozwiązania w działalności jednosekcyjnej. Wy jesteście dalej sekcją tej, tego klubu. Jak sobie łączycie te wszystkie sprawy, jakby oddzielne kajaki, a piłka nożna?
Mamy do, od tego zarząd, który rozdysponowywuje pieniądze, które otrzymujemy. Chodzi o dotacje. Oprócz tego sekcja może pozyskiwać indywidualnych sponsorów i nie tylko, nie tylko kajakarze, ale również zapaśnicy, którzy są w Olimpii, tak samo jak i judocy.
Czyli prezes Konończuk właściwie nie wpływa na y, tok działalności waszej sekcji?
Pełniący obowiązki pan Konończuk wpływa na sekcję. Spotykamy się regularnie, jesteśmy zapraszani na zebrania zarządu. Tylko ciężko jest ze sponsorami, ciężko jest z pozyskaniem środków finansowych.
No dobrze, zmieńmy trochę jeszcze temat naszej rozmowy. Jesteście dzisiaj na targach. Dlaczego?
Dlatego, że chcemy się zareklamować, dlatego, że bardzo ciężko jest teraz nakłonić młodzież do trenowania, zmusić ich do wysiłku fizycznego. Staramy się wszędzie, gdzie możemy, i po szkołach, i właśnie wszędzie, gdzie możemy się wystawić, cokolwiek zrobić, żeby zachęcić młodzież, żeby do nas przychodziła, to tam jesteśmy.
Zawsze mi się wydawało, że kajakarze to są e, takie osoby wyrośnięte, masywne. Tu przede mną stoi taka fajna, drobna trenerka. Jak to się stało, że za, za, zajęłam się trenerką kajakarza?
E, jeszcze jak byłam zawodniczką, mm, miałam kontuzję, nie mogłam startować na zawodach, ale bardzo mnie ciągnęło, bardzo mi się podobał e, sport, e, kajakarstwo. E, I stwierdziłam, że chcę dalej przychodzić do klubu, że chcę dalej coś robić. W międzyczasie e, kończyła, zrobiłam maturę, nie mogłam startować. Chciałam dalej pracować z młodzieżą i z dziećmi i tak się zaczęłam.
Jaka dzieciarnia w tej chwili do was się garnie?
E, Mamy zawodników, najmłodszy zawodnik jest ośmioletni, jeszcze startować na zawodach nie może, no bo sport jest dozwolony od dwunastego roku życia, no a najstarszy to bardzo dużo, bardzo dużo lat.
To znaczy takich, e, no, ponad pięćdziesiątkę to już chyba tam nie ma.
E, Mamy weteranów takich, czy tam oldboje różnie nazywamy, sympatyków, wariatów na tym punkcie.
Ale to już bardziej, bardziej rekreacyjnie.
Bardziej rekreacyjnie, chociaż od trzech lat startujemy na Mistrzostwach Polski Weteranów.
A, a kto startuje, z ciekawości pytam?
No ja już niedługo też będę mogłam, bo to od trzydziestego piątego roku życia jest trzydzieści
Kto to mówi? No, weteranka się znalazła.
pięćdziesiąt plus, pięćdziesiąt plus różne kategorie są.
Pokazaliście na waszym stoisku dużo medali, dużo pucharów. To ma przyciągnąć właśnie tych przyszłych adeptów y, y, kajakarstwa?
Oczywiście, że tak i na to liczymy.
A dużo się zainteresowało waszym stoiskiem osób?
E, tak, dobrze, że wzięliśmy e, siłownię i zrobiliśmy dzieciom sprawdziany, także to ich tak przyciągnęło.
I sprawdziany jak wyszły?
Oprócz tych kajak, tak, bo siłownia e, bardzo różnie sprawdziany powychodziły. E, dzie, z, generalnie zrobiliśmy taki konkurs, który będzie ukazany na stronie internetowej, nagrodzone zostaną dzieci. Konkurs cały czas trwa, można przychodzić, przebijać dociąganie na, na sztandze, na, siło, na siłowni.
Zapytam jeszcze, bo na, wchodzimy w okres jesienno-zimowy. Jak to zimą, co się dzieje z kajakami?
Pływamy tak długo, dopóki kanał nie zamarznie, a obiekt wyposażony jest w basenik wiosłowy, także zimą trenujemy na, na sucho, o tak.
Pięknie dziękuję za rozmowę. Życzymy rozwoju kajakom elbląskim.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję pięknie.